Uważasz, że to taki ruch, powiedziałbym, pokazujący, jak bardzo Robert Lewandowski, kapitan reprezentacji Polski, jest gdzieś tam emocjonalnie zaangażowany w sprawy Ukrainy, bo na końcu mógłby powiedział, no, mógłby powiedzieć, słuchajcie, no, Chiny nie są tutaj częścią tego konfliktu, są jakoś tam neutralne, ja po prostu jestem twarzą firmy, ale on jakby nie czekając tutaj zbyt długo na, na, na jakieś tłumaczenia, powiedział, nie chcę tych pieniędzy, dam sobie radę bez nich, a słuchajcie, na końcu nieważne, czy się ma na koncie pięć, dziesięć czy piętnaście milionów, zrezygnowanie z pięciu milionów euro to z pewnością nie jest od taka łatwa decyzja.
No tak, ale wydaje mi się, że Robert wykazuje się tutaj w tym, w tej całej sytuacji bardzo dużą wrażliwością i od samego początku jakby pokazywał jasno, po której stronie barykady stroi, stoi. Tu jakby nie było nigdy żadnych wątpliwości. Ta jego podczas meczu opaska w barwach Ukrainy to dokładnie to był pierwszy, pierwszy, ale bardzo wyraźny sygnał.
Z Eintrachtem Frankfurt. Eintrachtem Frankfurt.
Robert też miał jakby jasne bardzo stanowisko, jeśli chodzi o, o potencjalny, tak, o ten, o ten, o tą, o ten potencjalny mecz z Rosją, gdzie jasno też artykułował, że w ogóle nie widzi takiej możliwości.
Możemy pokazać, bo mamy.
I to jest kolejny ruch na, na sto procent przemyślany, znając, znając Roberta, znając jego, jego ludzi, osoby, które mu doradzają, które odpowiadają za, za sferę biznesową jego działalności. Na pewno jest to ruch, ruch przemyślany i to, i to, to nie jest tak, że to jest coś, coś co powstało w, w, w sekundę i nie jest, nie jest w jakiś sposób odpowiednio przygotowane, ale w stu procentach Roberta popieramy i uważam, że to jest czy, czysto ludzko fantastyczny gest.